Cześć, Daniel z tej strony i dzisiaj się podzielę z Wami treningiem, który ja robię codziennie. Codziennie robię ten trening i on trwa plus minus piętnaście minut. Nie jest to nic intensywnego, nie jest to nic skomplikowanego. Może go robić osoba początkująca, może go również robić osoba zaawansowana. Jeżeli jesteś zaawansowany, to na pewno to robisz, bo to na pewno to robisz, bo wiesz, że techniki nigdy za wiele. Teraz na czym polega ten trening? Na podstawowych ćwiczeniach bokserskich i kickbokserskich. Wcześniej zrobiłem e, filmik na temat tego, jak można, jak początkujący może zacząć wykonywać ciosy proste, e, haki, sierpy, kopnięcia frontalne i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli nie widziałeś tego filmiku i chcesz się nauczyć co nieco, e, jesteś początkujący, to zapraszam, żebyś obejrzał sobie te filmiki. Teraz na czym polega mój trening? sto. sto powtórzeń na wszystko. sto powtórzeń lewy prosty, sto powtórzeń prawy prosty, sto powtórzeń lewy hak, sto powtórzeń prawy hak, lewy sierp, prawy sierp, lewy prawy, lewy sierp. Wszystko. sto powtórzeń. Robię to dosyć wolno, z naciskiem na technikę. Tutaj nie chodzi o szybkość, to nie, to nie jest trening na szybkość, to nie jest trening na dynamikę i na siłę uderzenia. To jest trening na technikę, po to, żeby wychwycić wszystkie błędy, które ja wykonuję. Nadal mogę trenować całe życie, a nadal mogę wykonywać jakiś błąd, który mi się nie podoba. Oczywiście, jak mówiłem wcześniej, każdy ma troszeczkę inną technikę uderzenia. Pójdziecie do jednego trenera, powie wam, żeby uderzać w ten sposób. No nie wiem, te, teraz daję przykład akurat. Pójdziecie in-, do innego trenera, powie, żeby uderzać w ten sposób, żeby skręcać pięść tak, żeby nie, nie skręcać pięści, żeby uderzać w ten sposób, bo tak jest bez sensu, że za dużo... Ech, jakkolwiek uderzacie. Ja wam pokażę mój trening i jak ja to robię. Więc tak, od czego zaczynam? Podstawa, lewy prosty. Nie będę wam mówić, jak gardę ustawić, bo wszystko już mówiłem wcześniej. Jeżeli nie widzieliście, to sobie obejrzyjcie tamte filmiki, ale mam moją gardę. Ustawiam swoją, swoją gardę, każdy ma swoją gardę. I tak, zaczynam. O, e, wybieram sobie punkt na ścianie, na przykład na ścianie lub gdziekolwiek, wybieram sobie punkt. I teraz chcę ciągle trafić w ten sam punkt. Kieruję ciągle moją pięść w ten sam punkt. I teraz zauważcie, że ja nie robię tego szybko. Nie, bo, bo szybko ja nie widzę, nie widzę, co robię, nie widzę mojej techniki, nie widzę, czy wszystko robię idealnie, dlatego robię tak. Pach. Obserwuję moją pięść, wszystko jest gra. No i po prostu w tym momencie cały czas jadę. Co jakiś czas zatrzymam się, żeby sprawdzić, czy wszystko gra, czy wszystko jest w porządku, czy siła mojego uderzenia jest ok, czy moja pięść jest zamknięta, bo czasem po prostu zostawiam pięść luźno, e, ten, czy moja pięść nie jest za bardzo e, skierowana wysoko, czy nie jest za bardzo skierowana w dół i w ten sposób. Niektórzy skręcają tak jeszcze, niektórzy robią tak, nie ma problemu, jakkolwiek chcecie, tak? I Pilnuję, żeby moi, moje, moje przedramię było równo z moją pięścią. Ja w ten sposób uderzam i tak się, tak się uczę. Cały czas. Lewy prosty. Robię sto razy. sto razy takim tempem. Trzymam gardę, pilnuję, żeby mieć ręce tutaj, w ten sposób. Ten. Później jak zrobię już tak plus minus po pięćdziesięciu razach, zaczynam sobie zmieniać kąty. Czyli na przykład ten i robię sobie na wyższego przeciwnika. Później idę na środek. Później idę w dół, uderzał, uderzam tutaj. Sprawdzam, czy moja technika jest w porządku, tak? Nigdy nie uderzam w ten sposób. Jeżeli macie przeciwnika, no nie uderzajcie w korpus, nie uderzajcie tak, bo się cali odsłonicie. Według mnie lepiej jest się pochylić, wyprostować pięść, trochę się schylić i wrócić tu. Pach! I wtedy możecie wyjść z prawym prostym akurat do góry, tak? Niektórzy, no nie wiem, ktoś uczy w ten sposób, żeby uderzać w ten sposób, no nie wiem, może ktoś uczy. Nie mam bladego pojęcia, mnie uczono inaczej. W każdym razie robię lewy prosty, następnie prawy prosty. Ta sama reguła. Garda i pilnuję, żeby wszystko było w porządku, żeby ten cios był długi, bo na początku miałem z tym problemy, że robiłem ciosy dotąd, zamiast prostować do końca, żeby był długi, zwłaszcza że nie mam zbyt długich ramion, to zostawiałem to tutaj, bez sensu, więc muszę pilnować, żeby ten cios jak najbardziej wydłużyć. I tak samo z prawym prostym, pilnuję, żeby wszystko było w porządku, ruch moich nóg, powolutku i tak sto razy. Po tym jak zrobię lewy i prawy, przechodzę na lewy, prawy, czyli robię pach, pach, wracam, pach, pach i momentalnie, znaczy momentalnie, em, po paru powtórzeniach po prostu robię pach, pach, żeby sprawdzić, czy wszystko gra, czy wszystko jest ok i po prostu dalej. I wtedy już zaczynam się troszeczkę poruszać. Jeżeli się nie czujesz komfortowo ruszając i bujając się na prawo i lewo, e, unikając parę ciosów, wyobrażając sobie taką mini walkę, to nie musisz, możesz stać w miejscu, lewy, prawy, ok, cały czas, lewy, prawy, nie ma problemu. Ja akurat sobie już zaczynam skakać, zaczynam sobie wyobrażać małą walkę, robię lewy, prawy i wracam. Wracam z powrotem, poruszam się, robię tu, przechodzę na boki, lewy, prawy i tak, lewy, prawy i tak. Ok? I to sto razy też. Następnie robię lewy, lewy, czyli po prostu robię lewy, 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 pach, pach, ok? Cały czas. Pach, pach. Obserwuję moje stopy, czy wszystko jest w porządku. Później obserwuję moją dłoń cały czas, bo tutaj chcę wychwycić błędy w mojej technice, chcę znaleźć coś, co robię nie tak lub coś, co mi przeszkadza i próbuję to wypracować. Jak zrobię lewy, lewy, już nie robię lewy, lewy, prawy, bo to już jest cała wiązanka, możecie później robić sobie to w walce z cieniem. Ale następnie co robię, to są właśnie sierpy. Czyli przechodzę, sierp, sprawdzam, czy wszystko jest w porządku i pach, sierp, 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 sierp. I tak samo opracuję, szukam mojego punktu, nie wychodzę za daleko, czyli nie robię czegoś takiego, tylko zatrzymuję tu, zatrzymuję tu, zatrzymuję tu. Niektórzy uderzają się w ten sposób, widziałem, niektórzy robią w ten sposób, ok?
Ale tak patrzę, czy jest wszystko w porządku, czy moje bioderka są skręcone, czuję, czy czuję siłę w tym uderzeniu, czy jakbym przyspieszył, czy by była energia i siła, czy by było mocne uderzenie, czy nie, czy czuję się komfortowo z tym ruchem. Właśnie po to to robię. sto razy cały czas, cały czas, żeby później już nie myśleć o tym, żeby ta technika wychodziła bez, bez żadnych problemów. Następnie wiadomo, robię haki, tylko że już nie robię w ten sposób haków, tylko już bardziej sobie robię unik, hak, unik, hak, unik, hak, unik, hak, tak? I w ten sposób sobie powoli robię, żeby sprawdzam, czy wszystko jest w porządku, czy moja pięść jest zaciśnięta, czy czuję się komfortowo. I to jest to tyle. Robię po sto powtórzeń na każde moje uderzenie. Lewy prosty, prawy prosty, lewy prawy, lewy lewy. Możecie sobie jeszcze zrobić prawy prawy albo zmienić gardę jak chcecie i robić prawy prawy, później sierpy, później haki. I w ten sposób codziennie to robię. Cały czas. Później oczywiście zaczynają się kopnięcia, ale w tym przypadku zostaniemy tylko przy boksie. I polecam Wam ten trening robić codziennie. Nie jest on męczący, nie jest to trening cardio, każdy może go robić, zwłaszcza osoba początkująca, osoba zaawansowana, no też powinna to robić. Ja będę to robić do końca życia, cały czas będę poprawiać, oczywiście już w przyszłości będę po prostu przyspieszać i robić więcej tego, aczkolwiek to też robię od razu po tym, bo jak skończę to, to na tym się nie kończy, bo jeszcze robię walkę z cieniem, robię różne kombinacje, robię więcej uników, cały czas trenuję inne rzeczy, ale to jest coś, co między innymi robię codziennie, więc Wam też polecam. sto razy lewy prosty, sto razy prawy prosty, sto razy e, prawy sierp i lewy sierp, sto razy prawy hak i lewy hak, sto razy lewy prawy, sto razy lewy lewy. Pamiętajcie o gardzie, pamiętajcie o tym, żeby ręka wracała z powrotem, czyli jak uderzycie, żeby ręka wróciła z powrotem, nie róbcie czegoś takiego, tak, chyba że chcecie zmarkować i uderzyć, no ale to też już jest inna technika, ale jest lewy, lewy, wraca z powrotem, tak, lewy, prawy, wraca z powrotem, lewy, prawy, wraca z powrotem. Też pamiętajcie o pracy stóp. Tutaj akurat nie widzicie moich stóp, ale jest ona równie ważna. Więc polecam Wam ten trening, żebyście sobie go robili codziennie lub co drugi dzień, jak najczęściej możecie, bo techniki nigdy za wiele. Tak? Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się.